Wczoraj było pytanie o osiemnastkę brata i o sukienki. Sukienek, słuchajcie, żadnych nowych nie mam, ale zamówiłam sobie dwie torebki i nie wiem, którą zostawić. Taka złota, ona jest taka bardziej w miedź wpadająca, albo taka bardziej żółta, złota. Jakbym miała sukienki, to byłoby łatwiej podjąć decyzję, ale... U nas dzisiaj, no, dosyć mocno wieje. Idę po parę rzeczy do ogródka. Janek tutaj zbiera truskawki. Patrzcie, jak ogórki rosną i kwitną. I już są takie pierwsze małe ogóreczki. Cukinia też się cudownie tutaj rozrosła. Co prawda to są trzy cukinie w jednej donicy, ale mają już kwiaty. Już się nie mogę doczekać. Bardzo lubimy cukinię w różnej postaci, nie tylko leczo. Czy wy też ubieracie swoich mężów? Za niedługo wyruszamy na wakacje i zamówiłam dla Grześka dwie takie... Jedna to jest koszula, to z dodatkiem lnu, bawełny. Myślę, że fajny materiał z krótkim rękawem, ale Grzesiek raczej nie chodzi w takich rzeczach. Mam nadzieję, że, że mu się spodoba. A druga taka, y, ciężko mi powiedzieć, co to jest. Ni to koszula, ani to koszulka. Też ma dobry skład, ale nie wiem, taka trochę piżamowa, chociaż mi się podoba. Spodoba się tacie? Co myślisz?
Wątpię.
Wątpisz?
Ale się kuku wzięła. To jeszcze nie po szyję, ale, ale już w pas zaczyna, zaczyna tutaj rosnąć szybko. Znaczy szybko. Ja robiłem tutaj wjazd jeszcze z mikro dwa dni temu. W tym momencie, przez te dwa dni, no nie wiem, z dziesięć centów, piętnaście nawet do góry. Z tego co patrzę. Już teraz tu bym trochę strat zaczął robić. Jedyne co bym się przyczepił, nikosulfuron i to, że na niektórych polach jednoliścienne zostały. No. To już, to już nie fajnie. Fakt, że tu presja była taka bardzo duża, ale i tylko na tym polu. Już kolejne naprzeciwko jest ok, nie ma nic praktycznie. Natomiast tutaj, tutaj placami mi się to nie podoba. Na tym etapie o kukurydzy już zapominam, nic tutaj już więcej nie będę robił. No chyba że jakaś e, omacnica jeszcze gdzieś się pojawi, no to ochrona biologiczna, e, kruszynka możliwa, natomiast już żadnym sprzętem w tą kukurydzę nie wjadę. Widzę, że po przymrozkach negatywne oddziaływanie, tak myślę, że to po przymrozkach, zaczynają wychodzić, zaczęły wychodzić nowe pędy, albo już wyszły, tak jakby się zaczęła krzewić i podejrzewam, że to właśnie niskie temperatury, przymrozki podczas tego wzrostu i, No i tak to wygląda. No. Patrzcie, jaka tutaj szama. Już myślałem, że tych myszy mało, ale, ale na tym, na widoku prosto, na ścieżce. O, a dalej? A dalej co? Patrzcie, jak opierdzieliła cały kłosik. No, to jest właśnie to. Poza myszami to tu będę miał więcej problemów z tego, co już widzę. Raz, no jakieś tam placyki takie e, zaczynają się wypalać, czyli braki wody, mimo tego, że cały czas coś tam dopaduje na lekkiej glebie są. dwanaście dni temu te trójeczka e, poszła i tak teraz sobie chodzę, czternaście dni temu, sorry. I tak teraz sobie chodzę, mszyca. I kolejny temat, czyli tu jeszcze spokoju nie będzie w pszenicy. To sprzed dwóch tygodni nie przeżyła starcia, ale zobaczcie, nowe, nowe rzeczy się pojawiają, czyli mszyca. W środku już siedzi. Elektra to wizualnie ma moc, naprawdę. I plonowo też się zbiera. Ja przy Elektrze, no, na moim gospodarstwie dwa lata temu rekordy robiłem. No jeszcze żadna odmiana mi nie plonowała aż tak bardzo. Tam mi wtedy wyszło na ośmiu hektarach jedenaście i pół tony. Więc potencjał jest bardzo, bardzo, bardzo duży. Mam nadzieję, że mi wystoi do samych żniw, bo, bo wtedy stała jak trzeba. Jest wysoka, ale wytrzymała i no wiadomo, fajnie się to kosiło i plonowo też fajnie wychodziło. Na innym polu znowu Euforia, też wygląda spoko. Troszeczkę plony mniejsze, ale znowu Euforia nadrabia mocno też parametrami, czyli tym białeczkiem pożądanym w skupach. To jak tak patrzę, przyszedł czas. Przepaliłem go już, już wiem mniej więcej. Trochę rzeczy jest do, do zweryfikowania, do zaglądnięcia. Śrubki, jakieś filtry tam widziałem, coś mi lekko podciechało, także dzisiaj sobie robię taki dzień e, serwisowy, ale to taki bardziej na zweryfikowanie jeszcze przed żniwami drobne niedociągnięcia. No tu się nie spodziewam jakichś poważnych tematów, żeby mi się coś tu rozkraczyło. Chociaż kto wie, no różnie to bywa, jak wyjadę, to zobaczę. Na razie to posprawdzać śrubki, nasmarować i, i szykujemy się w ryzach. Bo te rzepaki, pszenice to widzę, że mogą fajny plon zrobić. Trzeba być gotowym.